Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tym materiałem chciałbym rozpocząć cykl związany z uniwersum Jak wytresować Smoka. Opowiem wam o Bewilderbeast, zwanym też Oszołomostrachem, najpotężniejszym smoku klasy Tidal, który zazwyczaj był alfą wszystkich smoków do czasu pojawienia się Szczerbatka. Dorosłe osobniki tych olbrzymów osiągały do 160 metrów długości. Skrzydła, mimo że szczątkowe i nieużywane do latania, mierzyły zaś w pełnej rozpiętości 45 metrów. Podobnie jak w Królestwie Zwierząt, smoki również muszą przestrzegać hierarchii władzy i przywództwa. Na szczycie tego łańcucha dowodzenia rządzi niezwykle rzadki smok alfa, któremu kłaniają się wszyscy pozostali. Jednak Bewilderbeast nie rodzą się ze statusem alfa, lecz zdobywają go poprzez walkę, samą odwagę i co najważniejsze pragnienie ochrony smoków i wszystkich innych stworzeń w ich gniazdach. Na szczęście dla tego gatunku na świecie jest niewiele innych ras smoków, które mogą dorównać ich zastraszającej posturze i stanąć z nimi w szranki o miano króla wszystkich smoków. Te z pozoru łagodne olbrzymy, które chronią i troszczą się o inne smoki, potrafią być również okrutne i groźne. Wtedy to zazwyczaj zniewalają inne gatunki smoków, by wbrew ich woli wykonywały ich rozkazy. Większość przedstawicieli tego gatunku żyła w rejonach arktycznych archipelagu barbarzyńców. Czasami można było je jednak spotkać w cieplejszych zakątkach świata, gdyż uwielbiały się wygrzewać w gorących źródłach. Po ustaleniu swojego terytorium preferowały budowanie olbrzymich lodowych gniazd, w których pomniejsze smoki znajdowały również schronienie. Bewilderbeast potrafiły nawet dokarmiać swoich poddanych, aby nic im nie brakowało. Czasami jednak pojedynczy przedstawiciele tego gatunku żyli samotnie w głębinach morskich, nie budując przy tym żadnego schronienia. Stworzenia te były w końcu wytrawnymi pływakami, potrafiącymi pływać z niebywałą gracją i szybkością jak na swoje rozmiary. Mimo że oddychały za pomocą płuc, mogły przebywać godzinami pod wodą. Na lądzie były ociężałe i powolne, jednak nic nie było w stanie ich powstrzymać. Z łatwością niszczyły wszelkie ludzkie konstrukcje, dosłownie przebijały się przez masywy górskie czy też głębokie wąwozy. Zazwyczaj unikały spotkań z przedstawicielami swojego gatunku, jak i brania udziału w potyczkach z innymi smokami. Jednak zmuszone do walki np. w celu obrony gniazda, czy też porzuceniu wyzwania związanego z dominacją na danym terenie, potrafiły być istnymi maszynami do zabijania. Podczas spotkań z przedstawicielami swojego gatunku podchodziły do walki honorowo, zazwyczaj używając w potyczce jedynie swoich masywnych głów i rogów. Pojedynek kończył się, gdy jeden ze smoków zaczął się wycofywać albo został pokonany i w konsekwencji zabity. Jeśli na ich celowniku stanął inny duży gatunek smoka, taki jak na przykład czerwona śmierć, uderzały przeciwników swoim ogonem niczym biczem, taranowały, a na końcu dobijały za pomocą potężnego lodowego oddechu. Czasami, gdy na ich drodze stawały pomniejsze małe smoki, wolały rozstrzygnąć potyczkę z zaskoczenia, na przykład poprzez nagłe wyskoczenie z wody, zdziesiątkowanie napastników za pomocą lodowego oddechu i dobicie pozostałych poprzez zadeptanie. Pod względem wytrzymałości nie miały sobie równych. Łuski pokrywające 80% ich ciała były w stanie wytrzymać setki smoczych podmuchów jednocześnie. Posiadały jednak słabszy punkt na podbrzuszu, który zazwyczaj był przebijany podczas walki z przedstawicielami swojego gatunku.
Mogły walczyć wiele godzin i nie pokazywać przy tym zmęczenia, jak i pokonywać w wodzie setki mil bez przystanku. Oprócz samej czystej siły fizycznej i potężnej umiejętności związanej z lodowym oddechem, posiadały również wyjątkową moc kontrolowania innych smoków. Mogły w ten sposób zmusić do posłuszeństwa wszystkich przedstawicieli innych gatunków, nie wliczając tu młodych osobników, które nie słuchały się nikogo, gdyż nie miały wykształconych odpowiednio zmysłów. Jedynym smokiem, który oparł się tej umiejętności, był Szczerbatek, któremu jednak pomógł jego ludzki przyjaciel. Jeśli chcielibyście, abym omówił kolejnych przedstawicieli smoków z tego mocno rozbudowanego uniwersum, napiszcie w komentarzach Czerwona Śmierć. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!